Słuchajcie, dałem troszeczkę czasu, żeby ten preparat popracował. Ważna wskazówka, słuchajcie, zanim wyciągniecie te rękawiczki, to tą końcówką, którą tutaj macie, to też pokazałem naszemu klientowi, warto sobie ten cały mankiet po prostu wyczyścić. Wkładamy paluszki do tej rękawiczki i po prostu sobie tutaj, zobaczcie, fajnie czyścimy tą rękawiczkę od środka na dłuższym mankiecie, bo tam już tego nie zrobimy, to już wcześniej zrobiliśmy, ale to też bardzo ważna uwaga. No i co, teraz powoli wyciągamy. Mniej więcej, no nie jest na przykład biała, najwięcej było tutaj brudu właśnie przy palcach, bo tutaj widzimy takie zaczarnienie. Tutaj jest troszeczkę więcej, ale tak jak mówię, rękawiczka była nowa i po miesiącu. Tutaj też troszeczkę przybarwienia, ale to jest właśnie brud, który był głównie w miejscach wewnętrznych palca. Mam nadzieję, że to widać. Tutaj jest taki zmieniony ślad, jest czarniejszy, więc to wszystko zostało wyciągnięte przez tą rękawiczkę.